Nie daj się oszukać. Ta osoba czuje, nawet bez słów, nawet starając się wszystko robić, by wyglądać dobrze, nawet udając, że zapomniała. Nieobecność stała się częścią codzienności, zamieszkała w pustych przestrzeniach, rozdarła w piersi miejsce, którego nikt inny nie potrafi dotknąć. Odkąd odszedłeś, ta osoba przestała spać w pokoju, przestała ufać całym ciałem, przestała wierzyć, że miłość jest bezpieczna. Bo twoja nieobecność nie zabrała tylko imienia, obecności, historii. Zabrała tę część niej, która czuła się dostrzegana, która czuła się wybrana, która wierzyła. Wiesz o tym, nawet jeśli nigdy tego nie przyznasz. Bo nikt nie znika z życia kogoś tak po prostu, nie zostawiając emocjonalnego śladu krwi. Ta osoba nie płakała z powodu dramatu, płakała z powodu złamania duszy, z powodu budzenia się w środku nocy z poczuciem twojej nieobecności wbitego w pierś jak ostrze, które nigdy nie zostało usunięte. Próbowała iść naprzód, próbowała, ale są nieobecności, które nie pozwalają na nowe początki. Nie z powodu słabości, ale dlatego, że pozostawiony ślad był zbyt głęboki. Ta osoba się uśmiecha, ale już się nie oddaje, przytula, ale trzyma dystans. Przyjmuje miłość, ale nie ma zaufania. Bo twoja nieobecność nauczyła jej czekać na porzucenie, nawet gdy wszystko wydaje się w porządku. To właśnie boli. Nie chodzi tylko o to, co się stało. Chodzi o sposób, w jaki odszedłeś, o to, jak odwróciłeś się bez spojrzenia w tył. O to, jak zostawiłeś w powietrzu uczucie, że to wszystko nie było prawdziwe. Ale było. Było prawdziwe. Każde słowo, każdy dotyk, każda cicha obietnica, którą złożyliście sobie spojrzeniem. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Ta osoba wciąż słyszy twoje imię w przypadkowych miejscach i serce na moment przestaje bić. Pamięć przywraca scenę i rana otwiera się na nowo. To ty to spowodowałeś i zachowałeś się tak, jakby miała się uleczyć sama, ale nie wyleczyła się, tylko nauczyła się milczeć w bólu, tylko przyzwyczaiła się nosić to, co zostało. Ta osoba czuje twoją nieobecność, jak otwartą ranę, jak niemy dźwięk, który nigdy przestał krzyczeć wewnątrz. Możesz nawet udawać, że nie wiesz, ale jednak czuje, gdy myśli o tym z odrobiną ciszy. Ta osoba czuje, czuje, mimo że nie mówi, nawet gdy publikuje uśmiechy, nawet gdy wydaje się silna, nawet gdy stara się zrobić wszystko, aby wydawać się przezwyciężoną. Ale nie przezwyciężyła, bo nie przezwycięża się tego, co nie zostało zakończone, a historia wasza nie miała końca. Miała przerwanie, miała zerwanie, miała to brutalne uczucie, skończone, ale wciąż boli, jakby nie było skończone. Ta osoba nie miała czasu, by to zrozumieć. Zniknąłeś szybko, może bez wyjaśnienia. Może nawet powiedziałeś coś, ale wiesz, że to nie było wszystko. Wiesz, że zostały niedopowiedziane rzeczy.
Wiesz, że były ucieczki tam, gdzie powinna być prawda. Wiesz, że był strach tam, gdzie powinna być odwaga. A konsekwencje tego nie były lekkie. Były wewnętrzne, powolne, niewidoczne dla tych, którzy patrzą z zewnątrz, ale dewastujące dla tych, którzy czują. Od tamtej pory ta osoba nie jest już taka sama. Spojrzenie się zmieniło. Uśmiech stracił na niewinności. Oddanie zaczęło przychodzić z hamulcami. I nie, to nie jest dramat. To emocjonalna konsekwencja porzucenia, które było głębsze niż się wydaje. Może tego nie dostrzegasz, ale ta osoba była lojalna aż do ostatniej sekundy, nawet w milczeniu, nawet nie otrzymując tego samego z powrotem, nawet samotna w relacji, która wydawała się dzielona. Odeszłeś, ale coś pozostało zawieszone w powietrzu. Echo. Dlaczego? Na które nikt nie odpowiada. Pustka o dokładnym zarysie tego, co przeżyliście, bo to, co przeżyliście, było wyjątkowe. I nie ma sensu tego negować. Ty to wiesz, ty też to dostrzegasz. To nie była zwykła relacja, to było wisceralne połączenie. Rodzaj obecności, która miała miejsce nawet w milczeniu. Nawet gdy wszystko wydawało się zatrzymane, było coś pulsującego między wami. I dokładnie dlatego, kiedy się oddaliłeś, ta osoba się złamała. Nie w oczywisty sposób. Nie zawaliła się przed innymi, ale zaczęła gnić od wewnątrz. W sposób, którego nikt nie widzi, ale który się rozprzestrzenia, który zmienia sposób oddychania, który odbiera apetyt, który przeszkadza w śnie, który przekształca pierś w labirynt pytań. Ta osoba nie zrozumiała, nie potrafiła zracjonalizować, tylko poczuła cięcie. Czyste cięcie na zewnątrz, ale krwawiące wewnątrz aż do dziś. A czas mijał. A ty poszedłeś dalej, albo przynajmniej udawałeś, że idziesz, a ona została, z pustym miejscem, którego nikt nie zdołał zająć. Ponieważ nikt więcej nie dotykał tak, jak ty to robiłeś. Nikt więcej nie patrzył z taką samą głębokością. Nikt więcej nie sprawiał, że czuła się tak dostrzegana. I nie to, że byłeś doskonały, daleko temu, ale między wami było coś czystego, prawdziwego, niezdefiniowanego. Wiesz, co to było. Ale może nie masz odwagi, aby to przyznać. I w porządku. Nie każdy potrafi patrzeć wstecz z uczciwością, ale ta osoba, ona czuje, czuje do dziś, nawet próbując zapomnieć, nawet akceptując nowe uściski, nawet słuchając nowych obietnic, nawet śpiąc w innych ramionach. Ciało nawet próbuje zacząć na nowo, ale dusza nie. Dusza została uwięziona w dniu, kiedy powiedziałeś żegnaj, a może gorzej, w dniu, w którym zniknąłeś bez słowa. Ponieważ najgorszym rodzajem bólu nie jest koniec, to porzucenie bez wyjaśnienia. To miłość, która nadal płonie, nawet bez ognia po drugiej stronie. To tęsknota za kimś, kto wciąż żyje, ale zachowuje się, jakbyś nigdy nie istniał.
Ta osoba odczuwa twoją nieobecność jak otwartą ranę. I to nie jest przesada, to percepcja. To ciało, które reaguje napięciem, gdy ktoś próbuje podejść za blisko. To nieufność, która pojawia się nawet, gdy wszystko wydaje się bezpieczne. To strach przed ponownym zakochaniem się i byciem porzuconym po raz kolejny. A najokrutniejsze jest to, że wiesz o tym, czujesz, myślisz o tej osobie, ale udajesz, że nie. Udajesz, że idziesz dalej. Udajesz, że nie widzisz znaków. Ale znaki są wszędzie. We wspomnieniach, które przychodzą znienacka. W tęsknocie, która uderza bez zapowiedzi. W uczuciu, że czegoś istotnego zabrakło. W pewności, że nigdy więcej nie byłeś dotykany w ten sam sposób. Ponieważ ta osoba była wyjątkowa. I wiesz o tym, wiesz w milczeniu. Wiesz, gdy próbujesz uzupełnić to rozpraszającymi myślami. Wiesz, gdy kładziesz się w nocy i czujesz pustkę, która nie ustępuje. Ale być może jest za późno. Możliwe, że ta osoba nauczyła się milczeć. Nie prosić o więcej. Nie oczekiwać od ciebie niczego więcej. Może wewnętrznie zamknęła serce, a ty nawet tego nie zauważyłeś. Albo może wciąż czeka na coś, na wiadomość, na przeprosiny, na też za tobą tęskniłem. Coś, co powie, widzę, co zrobiłem. Rozumiem, jak bardzo to bolało, i wciąż myślę o tobie, ale nie wysyłasz i to rani, rani bardziej niż myślisz. Ponieważ nieobecność może być okrutna, ale milczenie, milczenie jest nieludzkie. Jeśli ta osoba naprawdę cię kochała, a kochała, powinieneś przynajmniej to uznać, nie z poczuciem winy, ale z obecnością, z szacunkiem dla wspólnej historii, z godnością emocjonalną, ale nie. Zostałeś cicho, a rana wciąż pozostaje otwarta, ponieważ może ten ból nie jest tylko jej. Może ty również nosisz tę samą ranę, ale z drugiej strony. Ta osoba, że nie nauczyła się nienawidzić ciebie, nie próbowała, nauczyła się żyć z wspomnieniem, nawet nie chcąc, nawet wiedząc, że pamięć jest ciężka, nawet zdając sobie sprawę, że gdzieś w środku wciąż czekała na to, żebyś wrócił, ale nie wróciłeś. I to stworzyło rodzaj milczenia, którego żaden hałas nie jest w stanie wypełnić. Rodzaj nieobecności, która nie ma substytutu. Nie byłeś tylko kimś. Byłeś obecnością, która w niej aktywowała miejsce, którego nikt inny nie dotykał. I od tego czasu ta osoba nie znalazła więcej miejsca, w którym mogłaby być cała. Bez strachu, bez niepewności, bez uczucia, że mogłaby zostać porzucona ponownie. A oto punkt, którego być może nigdy nie będziesz miał odwagi stawić czoła. Wiedziałeś, co ona czuła. Widziałaś, zauważyłeś, uznałeś.
Ale mimo to wybrałeś odejść. A kiedy to zrobiłeś, nie zostawiłeś jej przestrzeni, aby zrozumiała, czy problem był w niej, czy w tobie. Więc przyjęła winę. Jak prawie każdy, kto kocha za bardzo. Przyjęła, że nie była wystarczająca, że przesadziła, że dała za dużo, że może przestraszyła cię swoją intensywnością, że czuła zbyt głęboko, że nie wiedziała, jak kochać w połowie. I to łamało ją od środka. Jakby kochanie z zaangażowaniem było błędem. Jak to jest, gdy poczucie głębi wydaje się słabością? Przestała ufać własnym odczuciom i zaczęła się pilnować we wszystkim. Nie mogę wyglądać na potrzebującą. Nie mogę okazywać za dużo. Muszę wydawać się obojętna. Muszę wydawać się zimna. Muszę wydawać się silna. A w tym wszystkim zgubiła samą siebie. Odstąpiła od własnej natury. Wszystko po to, by nie ryzykować kolejnej odrzucenia, aby nie powtórzyć traumy, którą zostawiłeś. Czy masz pojęcie, co to znaczy? Jakie zniszczenia może spowodować niejasne odejście w kimś, kto kocha całym sercem? Ta osoba dzisiaj wciąż próbuje, wciąż otwiera się od czasu do czasu, ale to tak, jakby zawsze miała rękę na hamulcu, jakby zawsze istniało wspomnienie ciebie gdzieś za oczami, jakby serce szeptało w milczeniu: uważaj. Kiedy ostatnio zaufałeś, zobacz, co się stało. A to, co najbardziej boli, to fakt, że nigdy cię w pełni nie obwiniała. Zawsze próbowała zrozumieć twój punkt widzenia. Starała się usprawiedliwić twoją nieobecność. Tworzyła emocjonalne usprawiedliwienia dla ciebie. Może się boi. Może nie wie, jak kochać. Może mnie kochał, ale nie wiedział jak. I tak cię przebaczyła. Bez twojego nawet pytania, rozumiesz? Spowodowałeś przepaść, a ona sama budowała mosty, żeby spróbować przetrwać, podczas gdy ty żyłeś dalej lub próbowałeś, podczas gdy udawałeś, że to wszystko cię nie dotyka, ale dotyka, dotyka, tak. Jej nieobecność również cię obciąża. Nie cały czas oczywiście, ale w konkretnych momentach, kiedy widzisz coś, co przypomina was, kiedy słyszysz tę piosenkę, kiedy ktoś nowy próbuje wejść, a ty czujesz, że to nie to samo, nie ma tego samego blasku, nie sięga do tego samego miejsca, bo nikt nie sięgnie. Ta osoba dostrzegała cię poza powierzchnią, poza maskami, poza twoimi hałasami i może właśnie dlatego uciekłeś, bo być dostrzeganym w ten sposób przeraża. Zmusza cię do konfrontacji z częściami, które wolisz ukrywać. Zmusza cię do wzięcia odpowiedzialności emocjonalnej.
Ale teraz jest za późno, bo nawet jeśli wrócisz, ta osoba już nie jest tą samą. Rana stała się nową skórą, twardą, zimną, ostrożną. Nie złamałbyś się dzisiaj w ten sam sposób, w jaki złamałeś się wcześniej, ale również nie zostałbyś przyjęty w ten sam sposób. I to jest ból, który musisz nauczyć się nosić. Bycie przyczyną zmiany, która nie musiała się zdarzyć. Bo to w tym milczeniu spotykają się dusze. A jeśli nadal myślisz, że to już koniec, to nie koniec. Ta osoba nadal odczuwa, ale teraz odczuwa w inny sposób. Odczuwa tęsknotę, ale bez nadziei. Odczuwa wspomnienia, ale bez planu. Odczuwa ból, ale już nie oczekuje ulgi z twojej strony. Zrozumiała, że nie będzie powrotu, nie z twojej strony. I to była być może najokrutniejsza część. Nieobecność stała się rutyną, a jej serce nauczyło się żyć w ciemności. Ale wiesz co jeszcze? Nawet zraniona, ta osoba nigdy nie przestała kochać szczerze. Przeszedłeś, ból pozostał, ale jej istota wciąż jest ta sama. A kto będzie miał szczęście znaleźć tę całą miłość, zauważy, poczuje, uhonoruje, tylko że to już nie będziesz ty. Nie wyobrażasz sobie, co ta osoba musiała odbudować w milczeniu. Nie po tobie, ale z powodu ciebie. Obraz, który świat widzi dzisiaj, silny, zrównoważony, racjonalny, nie istniał przed bólem. To była obrona, emocjonalna zbroja wyszyta nicią rozczarowania. Ta osoba stała się symbolem siły. Ale czy wiedziałbyś, ta siła to nie moc, to przetrwanie. To, co zostaje, gdy nikt nie przychodzi po pomoc. To, co się rodzi, kiedy nadzieja powoli umiera. Wyszedłeś i zostawiłeś minowe pole w jej sercu. Teraz każdy krok w stronę miłości to ostrożność. Ciągły strach, że w każdej chwili znów coś eksploduje. I nie, ona o tym nie mówi, nie publikuje, nie dzieli się. Ale czuje. Czuje, gdy pokój staje się zbyt cichy. Czuje, gdy ktoś mówi, wszystko będzie dobrze. I nie jest. Czuje, gdy tęsknota wraca bez zaproszenia. Czuje, gdy jej dusza wciąż woła po tobie w najbardziej nieprzewidywalnych momentach. I ty nie odpowiadasz. Zauważasz to? Bo dlatego tutaj najbardziej boli. Ta osoba zrozumiała, że nie może na ciebie liczyć. Już nie. Nie na nic. A mimo to gdzieś tam wciąż cię kocha. Nie tak jak wcześniej. Nie z idealizacją, ale z surową, bolesną, prostą prawdą. Byłeś miłością, która najbardziej bolała. I dlatego wciąż istniejesz w jej sercu.
Nauczyła się oddychać bez ciebie. Żyć z duchem tego, czym byli. Budzić się bez twojej obecności i nie czekać na wiadomość. Nauczyła się, ale to nie oznacza, że przestała czuć. Myślisz, że przestała, bo nie było skandalu, ale prawdziwe bóle nie robią hałasu. One trawią w ciemności, pękają serce od środka. Rozkładają się powoli. Ta osoba sama się rozpadła i w ciszy się odbudowała. A ty? Poszedłeś dalej, zatuszowałeś. Zrobiłeś to, co zawsze umiałeś, oddaliłeś się od siebie i od innych, ale w głębi duszy też czujesz. Czujesz, gdy coś ściska cię w piersi i nie wiesz, jak to nazwać. Gdy ktoś próbuje cię kochać, a ty na to nie pozwalasz. Gdy dotyk jest właściwy, ale dusza nie reaguje. Gdy zdajesz sobie sprawę, że nic i nikt nie sięga w to samo miejsce. Bo nie dotrze tam. To było jej. W sposób, w jaki cię czuła, w sposób, w jaki dotykała cię oczami, zanim jeszcze dłońmi, w sposób, w jaki mówiła rzeczy bez słów, w jej obecności, w surowym, niewinnym, pełnym oddaniu. Straciłeś to. I być może zajmie lata, aby zdać sobie sprawę, ile to kosztowało. Ale pewnego dnia to zrozumiesz. Może za późno. Może kiedy nie będzie już powrotu. Może w jedną z tych pustych niedziel, słuchając tej piosenki, która była wasza, lub w jakiejś kawiarni, widząc kogoś, kto przypomina ją, lub w jedną z tych nocy, gdzie cisza zmusza cię do słuchania tego, co próbujesz stłumić. Ale zrozumiesz, bo nie ma takiej nieobecności, która przejdzie bez echa. Dusza wymaga swojej zapłaty, życie oddaje. To, co jest prawdziwe, nie umiera, zasypia, ale wraca, zawsze wraca. Ta osoba naprawdę cię kochała i wiesz, co to oznacza. Wiesz, bo aż do dziś nikt nie kochał cię w ten sposób ponownie. Czuła, zanim powiedziałeś, przeczuwała twoje pustki. Nosiłaś swoją ból, jakby był jej. Broniłaś jej samej, nawet zraniona, nawet lekceważona, nawet ignorowana. A wiesz, co boli najbardziej? Ona by została. Wystarczyło, żebyś poprosiła, wystarczyło, żebyś była szczera. Wystarczyło, żebyś nie uciekała. Ale wybrałaś odejść i tym samym przypieczętowałaś rodzaj bólu, którego czas nie leczy. Bo czas może uleczyć rany, ale nie oddaje tego, co odeszło, gdy nadal była miłość. Ta osoba czuje twoją nieobecność jak otwartą ranę, a ty nosisz jej nieobecność jak dziurę, którą próbujesz zakryć przeszkodami. Boli oboje. Ale tylko jedno miało odwagę przyznać się. Jeśli do tej pory to czytasz, to dlatego, że wiesz, że ta historia wciąż żyje. Nie w teraźniejszości, ale w pamięci emocjonalnej, w ciele, w duszy.
I może tylko może wciąż jest coś do powiedzenia. Nawet jeśli jest za późno. Nawet jeśli nie ma już powrotu. Nie po to, by zacząć od nowa, ale by uczcić to, co było. Czy przeżyłaś tę ranę z powodu kogoś? Napisz, ta nieobecność wciąż do mnie mówi. Lub po prostu zostaw, jeśli nie chcesz nic mówić, ale poczułaś wszystko. Jeśli ta wiadomość cię dotknęła, zostaw lajka. Podziel się z kimś, kto musi to usłyszeć i skomentuj poniżej. Która nieobecność bolała cię najbardziej? Zapisz się na kanał, aby nie przegapić kolejnych treści. Następna prawda może być twoja.